Kamerzystka, więc
Troszkę ten
zaraz będzie główna telewizja, dojeżdżają do nas usiądziemy sobie kawę szybko.
Dobrze. Może herbatę.
Dobra.
Przyjemnie. Będzie tak pisowo jest.
Znajdujemy się przed Tomaszowskim Centrum Zdrowia, gdzie przed chwilą miałem zaszczyt odprowadzić panią poseł do Parlamentu Europejskiego, panią Joannę Skrzydlewską. Dla mnie to, nie ukrywam, że wielki zaszczyt, bo panią poseł znam od kilku, kilku ładnych lat, a nasz szpital wielokrotnie korzystał z środków unijnych. Nie ukrywam, że by skorzystać z takiej szansy, by dostać te pieniądze, zawsze potrzebne jest jakieś wsparcie, więc gdzie takiego wsparcia można było szukać, jak nie u pani poseł Skrzydlewskiej. Ona zawsze nam pomagała, stąd taki, taki, taka duża skuteczność w pozyskiwaniu pieniążków dla tego szpitala. To jest sześć wniosków unijnych, gdzie nasz szpital zrealizował ostatnio Centrum Diagnostyki Obrazowej za osiem i pół miliona, o którym Państwo wszyscy wiecie, ale to nie tylko Centrum Diagnostyki, to karetka, karetki, to S O R, to rentgen, to agregat prądotwórczy. Naprawdę tego było bardzo, bardzo wiele, dlatego <laughs> dzisiaj wielki dla mnie zaszczyt, by pani poseł wreszcie mogła to zobaczyć, co sama załatwiała.
Gdzie za te pieniądze można by było zrobić ileś tam chodników, ileś tam ścieżek w parku.
Tak, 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 tak. dwieście milionów na kanalizację. I to razem na
Dzisiaj jestem już po raz kolejny raz w Tomaszowie Mazowieckim. Wcześniej byłam tutaj z okazji organizowania konkursów europejskim, europejskich w jednym z gimnazjum tomaszowskich. Również organizowałam szkolenia motywacyjne dla kobiet z Tomaszowa i z całego powiatu tomaszowskiego. A dzisiaj mam ogromną przyjemność obejrzeć szpital i powiem szczerze, tak, nie, tak, tak niedawno świętowaliśmy dziesiątą rocznicę członkostwa Polski w Unii Europejskiej. To jest chyba dowód na to, jak mądrze i efektywnie te pieniądze, które pozyskaliśmy z funduszy unijnych, zostały tutaj zagospodarowane i wydane. Te poszczególne oddziały, które tutaj się mieszczą, robią ogromne wrażenie. Widać, że ten szpital jest bardzo dobrze i mądrze zarządzany, że jego właściciel dokładnie wiedział, w co należy zainwestować, żeby poprawić tą jakość usług i dostępność do tych usług. Wspaniały tomograf, wspaniały rezonans magnetyczny, a już niebawem, za kilka miesięcy, zostanie oddany do użytku wspaniały Oddział onkologiczny. I myślę, że Szpital Kopernika w Łodzi musi czuć już na swoich plecach oddech tego szpitala tutaj z Tomaszowa, bo rzeczywiście będzie miał bardzo godnego konkurenta i mam nadzieję, że również te poszczególne tutaj oddziały, które zostały sfinansowane z funduszy unijnych, tak naprawdę poprawią jakość tych usług dla mieszkańców powiatu i okolicznych miasteczek i miast. A myślę, że za kolejne dziesięć lat będziemy mieli tylko więcej powodów do tego, żeby oglądać i radować się, jak mądrze i efektywnie wydajemy fundusze unijne. Ponieważ już tutaj jestem kolejny raz, to jest dowodem na to, że bardzo lubię i cenię mieszkańców Tomaszowa Mazowieckiego. Już niebawem, bo dwudziestego piątego maja odbędą się po raz trzeci w naszym kraju wybory do Parlamentu Europejskiego. I pamiętajmy o tym, że siedemdziesiąt pięć procent prawa, które jest uchwalane przez polski Sejm i Senat, jest wynikiem naszego członkostwa w Unii Europejskiej. To właśnie my jako posłowie do Parlamentu Europejskiego w Brukseli, w Strasburgu podejmujemy decyzje, które później mają wpływ tutaj również w Tomaszowie Mazowieckim na codzienne nasze życie. Dlatego serdecznie wszystkich zachęcam do głosowania, bo jesteśmy największymi euroentuzjastami. Prawie dziewięćdziesiąt procent Polaków cieszy się z naszego członkostwa w Unii Europejskiej, a w wyborach do Parlamentu Europejskiego niestety tylko raptem dwadzieścia parę procent bierze udział i myślę, że powinniśmy ten lepszy wynik przełożyć również na frekwencję wyborczą.